Życie jest piękne, wszystko wokół mnie jest całkowicie normalne. Nic nie może zakłócić mojego spokoju. Hej, co to za śmieszna gra o astronautach?
Co to znaczy, że widzi pani wszędzie postać z Among Us?
Ono jest wszędzie, gdzie tylko spojrzę, widzę Among Us, nie mogę normalnie żyć.
Okej, kiedy ostatnio widziała pani postać z Among Us?
Całkiem niedawno. Pora zagrać w Minecrafta. Nie no, nie może być jeszcze tak źle, Jezus Maria. Dobra, nieważne, zagram sobie w Pokemony. Nie ma problemu, włączę sobie jakiś film dokumentalny.
Amogus.
Dobra, przełączam na pogodę. Okej, może jednak obejrzę sobie jakiś film. Co jest? Może porobię coś innego, na przykład poukładam klocki Lego. Pójdę się przejść. Nie chcę już nigdy widzieć niczego, co przypomina Among Us. Zaraz. To tylko kosz na śmieci. Nie ma w nim nic dziwnego. Muszę wyjechać sobie na jakieś wakacje, bo nie wytrzymam. Może na jakąś grecką wyspę? Azor, musisz mi pomóc, zdaje mi się, że wariuję. Azor?
Deja de gritar, idiota.
Czy ja już do końca postradałam zmysły? Błagam nie. Tylko nie to.
Amogus.
What?